Co za uśmiech! Kiedy Courtney poprosiła, żebym ostrzygła dzieci, zmartwiłam się, bo jest ich aż sześcioro. Pierwsze strzyżenie bywa trudne. Dzieci się wiercą, płaczą, oby nie tym razem. Jaki grzeczny. Burza włosów. Blu to pogodny malec. Dajesz przykład rodzeństwu. Pozory Zrobił się okropny. Oby mu to przeszło. Teraz ty. Jakie śliczne włosy. Prawda? Rivers ma bujną czuprynę. Co za fryzura. Wciąż jest potargana. Nazywamy ją czupurkiem. To Rain. Potrafi zaskoczyć. Jest drobna, ale silna, jak jej mama. Rain jest maleńka. Nie zabieraj jej, ale nie da sobie w kaszę dmuchać. Potrafi przywalić. Teraz ty? Rowling to królewna. Tańczy, przebiera się. Ma donośny, przejmujący płacz, jak kot obdzierany ze skóry. Niesamowite. Rety. Czyja kolej? Lajka. To mały wariat. Wszędzie go pełno. Nie dokucza innym dzieciom. Nigdy nikogo nie uderzył. Nie uderzył. Ciągnie za włosy? Tak, zapomniałam. Przy sześciorgu maluchach łatwo się pogubić. To będzie interesujące. Gwóźdź programu. Gotów? Od razu lepiej. Przystojniak. To już koniec. Grzeczne dzieci. Spisały się. Nie widać dużej różnicy. Chyba, że utaga. Tylko z tyłu Blue ma słabe włoski.